Cześć, tu Dragon i Dawid960, przywitaj się.
Tu Dawid 960, witam. <laughs>
Ja będę z nim nagrywał Let's Playa, a to jest pierwszy odcinek Minecraft Multiplayer. Zbieraj drewno.
Dobrze.
Jak widzicie, mam minimapkę, ale nie będziemy używać cheatów, znaczy czasami se tam coś cheatniemy, czyli na przykład teleportniemy czy coś. Jak widzicie, mamy troszkę lagi. Znaczy nie troszkę, tylko jakieś duże lagi. Co mnie bardzo, bardzo denerwuje. Będziemy też grali z jeszcze mój kolega, tylko se kupi mikrofon do Skype'a i będziemy mogli z nim nagrywać też. A i od razu mówię, jak żebyście przypadkiem nie pisali, jak obejrzycie ten filmik, żebyście nie pisali od razu, czy możecie z nami nagrać let's play czy coś. Bo jak chcecie z nami nagrać let's play, to musicie choć trochę se z nami pograć.
Zapoznaj się z naszymi twórcami.
Zapoznać się z nami, dopiero możecie z nami nagrywać let's playe. Więc ostrzegam. No, czasami zrobimy tu sobie jakieś konkursy, będziemy robić. Pomyślimy, czy nie zrobić takich let's play mod, jak robić na przykład serwery Bukkit, czy w ogóle serwery dla niezapoznanych jeszcze, czy i takie tam inne rzeczy. Chłopie, ale lagi są.
Lol.
No i to jak? Ja cię kręcę. Widzowie sami widzą, jak kopę chyba 20 razy jedno drzewo i... Dobra, ja stąd idę, bo mnie zaraz coś trafi. A, widzicie, tu ma na items, louder. Tu. Weź mnie nie bij! Tu jest Inventwix, który sortuje przy naciśnięciu R.
Dobrze.
Wszystko sortuje się prawidłowo. Oczywiście to działa tylko jeśli są tutaj rzeczy, tu, nie, tu są rzeczy, a nie tu. No to jest główny ekwipunek, to jego nie sortuje. Nie. No, Sami wiecie, żebyście pewnie nie chcieli, żeby wam na przykład sortowało coś ważnych rzeczy jakichś, nie? Na przykład, nie wiem, coś tam macie miecz czy jedzenie, a wy na przykład akurat dacie i naciskacie niechcąco R i sortuje wam i musicie szybko szukać i musicie nagle szukać jedzenia, no to jest trochę głupie. Więc tu zrobili fajnie. Trochę nas laguje, więc ten odcinek będzie króciutki. Nie będzie taki ogólnie będzie długi, tylko parę minut takich jakichś, nie całe 15 minut, bo jeszcze blokady nie ściągłem, ponieważ brakuje mi bodajże, nie patrzałem, ale brakuje mi bodajże miesiąca, bo żeby blokadę zdjąć ze Skype, z YouTube, trzeba mieć 3 miesiące konto. Tak, Dawid?
Nie, trzeba mieć partnerskie.
Co?
Mam konto partnerskie.
No, żeby nagrywać dłużej niż 15 minut.
Tak, no właśnie.
No to 3 miesiące, nie? Tak?
Przerabiać.
Tak czy nie?
Szczegóły są na YouTubie.
No ja tam słyszałem, że tylko trzeba 3 miesiące, no to mi brakuje miesiąc. Jak szczytujemy sobie tylko słońce raz. Przy następnych odcinkach w ogóle nie będziemy używać cheatów, tylko do teleportacji. Ale to jest początkowy, więc chyba się nie obrazicie.
Oczywiście
No, lagi są przednie, więc
u mnie się laguje.
chyba nie będziemy długo grać. Chyba zaraz skończymy. Przepraszam bardzo widzów. Będziemy musieli skończyć i będę zmuszony zrobić coś z tym serwem. Ale nie bójcie się, nic nie będziemy robić bez was. No to my skończymy na razie. To dajmy na to, damy tytuł bodajże za Minecraft zapoznawczy czy coś w tym rodzaju. Nie bójcie się, nic nie zrobimy bez was. Więc... No to cześć. Subskrybujcie, komentujcie. Oczywiście jak chcecie, to możecie ten od razu odcinek. Ale no i wchodźcie na kanał też Dawida.
Dajcie też moje.
Będzie podany w opisie kanał Dawida. On tam robi jakieś te trolujcie ludzi, nie? On pokazuje, jak trollować ludzi. Tam ma dwa odcinki troluj. Jak strollować kolegę 1 i strollować kolegę 2.
Ja osobiście uważam, że to jest jakieś dziadostwo, ale każdy ma inny gust, więc podamy. No i kończymy, nie? Chyba dzisiaj jeszcze nagramy drugi. Jak myślisz, Dawid?
Że...
No to, jak mówiłem, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę i piszcie komentarze, nie? Ja zawsze jestem na zawsze aktualizuję pocztę, więc będę wszystko widział. No to cześć. Pożegnaj się, Dawid.
Siema!
No, narka.
Coś tam mi cofnęło.